Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was, kochani, dzisiaj ze swojego domu, ponieważ zdarzyło się tak, jak to było już w zeszłym roku, iż nie możemy się spotkać na zajęciach w przedszkolu. Chciałem Wam przedstawić mojego przyjaciela, właściwie moją przyjaciółkę, którą musiałem zabrać na zajęcia, ponieważ gdyby siedziała sobie w klatce, to zachowywałaby się tak głośno, że nie pozwoliłaby mi nagrać tego filmu. Kiedy tutaj będzie sobie siedziała na moim ramieniu albo czasami wejdzie mi na głowę, to będzie wtedy cicho. To jest papuszka nimfa, zobaczcie. Lubi śpiewać. Być może jak zacznę Wam tutaj śpiewać piosenkę, to też będzie się troszeczkę odzywała. A o czym będzie opowiadała dzisiejsza piosenka? Kiedy wyszedłem rano z domu, to padał delikatny deszczyk, taki słabiutki, ale padał. I pomyślałem, że właśnie o deszczyku dzisiaj zaśpiewam dla Was piosenkę. Posłuchajcie. Tylko musimy odłożyć papugę. Już od rana deszczyk pada, a na spacer poszła Ada. Kap, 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 kap. I teraz po cichu kap, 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 kap. Mama mówi: włóż kalosze, Ada na to: bardzo proszę. Kap, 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 kap. Gdy na dworze mokra trawa, wtedy fajna jest zabawa. Kap, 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 kap. Można bawić się wesoło, gdy kałuży jest wokoło. Można bawić się wesoło, gdy kałuży wiele wkoło. Kap, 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 kap. Papuga mi tu trochę przeszkadza i dlatego się pomyliłem. Na pewno zauważyliście, że refren tej piosenki, czyli to kap, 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 śpiewałem za pierwszym razem głośno, a za drugim razem śpiewałem cicho. W muzyce te dwa pojęcia, cicho, głośno, nazywają się forte, to znaczy głośno, a piano to znaczy cicho. A po co tak zaśpiewałem? Może dlatego, żeby było ciekawiej. Raz głośniej, a raz ciszej. Zachęcam Was teraz, żebyście ze mną spróbowali nauczyć się refrenu tej piosenki. Papuga właśnie teraz skrzypi dziobem. To znaczy, że jest zadowolona. Być może ta piosenka jej się też podoba. Spróbujmy zacząć od nauki refrenu. Kap, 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 kap. Oto cały refren. Spróbujmy jeszcze raz. Kap, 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 kap. I powtórka. Kap, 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 kap. Posłuchajcie teraz słów pierwszej zwrotki. Już od rana deszczyk pada, a na spacer poszła Ada. Ada, taka dziewczynka ma na imię Ada.
Już od rana deszczyk pada, a na spacer poszła Ada. Już od rana deszczyk pada, a na spacer poszła Ada. Jeszcze raz. Już od rana deszczyk pada, a na spacer poszła Ada. Druga zwrotka. Mama mówi, włóż kalosze. Ada na to bardzo proszę. Bo ta Ada to taka bardzo grzeczna dziewczynka. Słucha swojej mamusi. No i również zakłada kalosze dlatego, żeby sobie nie pomoczyć stóp, prawda? No to spróbujmy. Mama mówi, włóż kalosze, Ada na to bardzo proszę. Mama mówi, włóż kalosze, Ada na to bardzo proszę. No i teraz sobie przypomnijmy bardzo szybko refren. Kap, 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 kap. Trzecia zwrotka. Gdy na dworze mokra trawa, wtedy fajna jest zabawa. Gdy na dworze mokra trawa, wtedy fajna jest zabawa. Gdy na dworze mokra trawa, wtedy fajna jest zabawa. Gdy na dworze mokra trawa, wtedy fajna jest zabawa. Kap, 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 kap. Oczywiście nie musicie wszystkich tych zwrotek się nauczyć, bo tych zwrotek mamy cztery, ale ja wszystkie Wam dzisiaj zaśpiewam i możecie sobie wybrać, które najbardziej Wam się podobają. I ostatnia zwrotka. Można bawić się wesoło, gdy kałuży wiele wkoło. Można bawić się wesoło, gdy kałuży wiele wkoło. No ja pamiętam, jak byłem dzieckiem, to też uwielbiałem chodzić po kałużach, chociaż to było bardzo dawno temu. Ale moje dzieciaki całkiem niedawno też były małe i pamiętam, że bardzo to lubiły. No to spróbujmy. Można bawić się wesoło, gdy kałuży wiele wkoło. Można bawić się wesoło, gdy kałuży wiele wkoło. I zaśpiewajmy jeszcze raz refren. Kap, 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 kap. Ot i cała piosenka o deszczu. I zachęcam Was serdecznie, żebyście spróbowali się tej piosenki nauczyć. Na koniec mogę Wam jeszcze zagrać bez śpiewania, bez mojego śpiewania. Papuga trochę będzie skrzypiała, musicie się do tego przyzwyczaić. A Wy próbujcie sami zaśpiewać refren. Raz, dwa, trzy, cztery. Myślę, że na pewno wszyscy już potrafią ten refren zaśpiewać.
Powtórzymy sobie tą piosenkę na kolejnych zajęciach. A teraz ja i Gabrysia, oj, chyba mnie dziobnęła, serdecznie Was pożegnamy. Gabrysiu, pokaż się na koniec. Pokaż się ładnie do kamery. No pokaż się. Pokaż się. O, widzicie? Tak, ładnie zaśpiewamy sobie. Do widzenia, do widzenia, do widzenia, do widzenia.